To jest największy debil. A czekaj, czekaj, muszę ci coś dać. Czekaj, czekaj, przyjacielu. Czekaj, nie patrz, nie patrz. Takie coś fajne mamy na niego. Gratuluję ci, że jesteś największym debilem. Wiedziałem, że tak będzie, wiedziałem.
Ale powiem ci tak.
Słucham. Zastanów się.
Widzowie to sami ocenią, bo ja o wiele więcej razy i bardziej uwydatniałem pytania, żeby się w ogóle zrozumiał. I ty się dłużej nad nimi zastanawiałeś, więc ta przegrana nie jest przegraną, ale przyjmę ją, bo jestem honorowym człowiekiem, charakternym,
Nie no. Honorowym debilem. <laughs>
więc przybij mi, podaj mi rękę i powiedz, że będzie rewanż.
Będzie rewanż. Będzie. Będzie druga edycja. Bardziej dopracowana, bo będzie później.
Wieszamy. Wieszamy. Równo. Pięknie.
I zapraszamy Was do kolejnej edycji. Na pewno będzie zapowiedziana i będzie dużo emocji.
Mimo że jest was teraz tak mało, to ja wierzę, że zbudujemy, jak to mówi jeden youtuber, stworzymy własną historię.